Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Kolejny odcinek na kanał wlatuje po bardzo, bardzo długiej przerwie. No przepraszam za tą przerwę w nagrywaniu, ale po prostu jakoś tak, no nie chciało mi się, szczerze mówiąc, nie chciało mi się nagrywać, a nie chciałem robić nic na siłę. Grałem sobie luźno w Fifkę właśnie 21 i weszłem sobie na mój kanał, patrzę, a tam taka aktywność, mimo tego, że nie ma materiału, więc postanowiłem, że znowu coś nagram. Na razie nagrody za FUT Champions takim składem, nie, nie grałem takim składem, po prostu muszę teraz sobie zmienić, bo miałem go na player picki. To chyba ten był skład, o ile się nie mylę. A tutaj już poprzestawiałem, bo robiłem sobie te zadania tygodniowe, ale już go ustawię tak, jak grałem właśnie w ostatnim FUT Champions. Valverde tutaj zamiast Isco, tutaj teraz Kyle Walker zamiast João Cancelo i Gini Wijnaldum zamiast pana Moutinho. Varana trafiłem niewymiennego, też wcześniej w paczce, więc go tutaj używałem na środku defensywy i na prawym skrzydle nie Gnabry, tylko Lozano wchodził z ławki za Diogo Jotę na początku spotkania. Takim składem grałem sobie FUT Champions, zbieram na Cristiano Ronaldo, znaczy już mam uzbierane, po prostu czekam, aż cena spadnie poniżej miliona, żeby sobie zaoszczędzić trochę coinsów. No a teraz przechodzimy do nagród za właśnie FUT Champions. Goldzik 3 wbity, jak co weekend na luziku Goldzika 3 sobie wbijam na spokojnie i przechodzimy do player picków. W tym tygodniu słaba drużyna tygodnia. Nie ma co się oszukiwać, nie ma tu nikogo do mojego składu, a pierwszy player pick to jest Carlos Soler. Poluję na wysokie overale, bo zrobiłbym sobie Bruno Fernandesza, no Soler mi w tym raczej nie pomoże. I zobaczmy drugi player pick. <laughs> I Toni Kroos 89, nice, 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 nice. Toni Kroos, no to nie jest karta do gry, ale jak najbardziej przyda się do zrobienia Bruno Fernandesza. Fenomenalny player pick, można tak powiedzieć. No i co, przechodzimy do paczuszek powoli. Jeszcze się może zapiszemy do Future, a nie, bo musiałem zrobić nagrody najpierw za Rivalsy, żeby się zapisać. Dobra, przechodzimy do paczek. Trzy paczki, dwie za 35, jedna za 50 tysięcy. Zaczynamy od tej za 35 tysięcy gorszej. I zobaczmy, pierwsza paczka, czy będzie karta FUT Freeze? Zobaczmy, zobaczmy, pierwsza paczucha przed nami. I mamy walkout, mamy walkout. Zaczynamy od walkoutu. To będzie chyba Inform. Niemcy, środek obrony. Kto to może być? Borussia Mönchengladbach, to będzie ten. Tak właśnie, Matthias Ginter, 84 oceny ogólnej. Zobaczymy, ile jest warty. Może ktoś oprócz Gintera jeszcze w tej paczce. Gonzalo Higuain, ile warty Ginter na rynku transferowym? 20? No 18-20 tysięcy. Ok, całkiem fajny traf. Może dolecimy do 2,5 miliona na koncie po tym odcineczku. No i przechodzimy powoli już do drugiej paczuchy. Druga paczucha przed nami, paczka za 35 tysięcy kolejna. I czy będzie drugi walkout z rzędu? Zobaczmy, co w środku. Niestety nie ma walkoutu. Może chociaż jakieś ekraniki, cokolwiek. Zobaczmy, nie ma nawet ekranów. Ok, druga paczka naprawdę bardzo, bardzo słaba w naszym wykonaniu. I Ruben Peña.
Ostatnia paczucha przed nami, paczka za 50 tysięcy coinsów i zobaczmy, co w środku tej paczki. Karta FUT Freeze, Sadio Mane i będę to walkout, mamy walkout, mamy walkout, ale to będzie zwykły złoty walkout. Niemcy ponownie, co na dzisiaj te Niemcy prześladują. SPO, Bayern Monachium, będzie to Thomas Müller, 86 oceny ogólnej, nie do gry, ale do przepalenia, do sprzedaży jak najbardziej. Teraz te karty mają sporą wartość, no bo jest te SBC o ikonę baby, więc naprawdę spoko kosztują te karty. No i oprócz tego jeszcze jakieś duplikaty. Przechodzimy do nagród za Division Rivals. Jeśli jak grałem poprzedni tydzień, to byłem jeszcze w lidze trzeciej, teraz spadłem do ligi czwartej i była tutaj bodajże trzecia ranga. Tak, trzecia ranga. Weźmiemy sobie paczki niewymienne, bo muszę uzupełnić sobie klub, żeby robić sobie coraz więcej tych player picków, bo naprawdę fajnie sypie z tych player picków. Zapiszemy się od razu do ligi weekendowej. Co, nie ma ligi weekendowej następnej? Okej, pewnie się później to pojawi, także lecimy do odbierania paczuszek. Mamy 8 paczek do odebrania w sklepie. 4 chyba za 12,5 tysiąca, 2 za 15 i 2 za 30 tysięcy, o ile się nie mylę. Taki jest zestaw nagród właśnie za trzecią rangę w lidze trzeciej. Otwieramy pierwszą paczkę, no tutaj to nie liczę na nic, po prostu na karty ocenione jakoś tam 75, żeby uzupełnić trochę ten klub. Nie ma ekranów chyba, nie ma walkoutu, o ile się nie mylę. No tak jest, zwykła złota karta, więc przechodzimy do następnej paczki Kenny Lala. Następna paczka z trzema rzadkimi kartami przed nami. Nie ma ponownie walkoutu, nie ma ponownie ekranów. Pomijamy sobie tą paczkę od razu, żeby nie przedłużać zbędnie tego odcinka. Evans. Trzecia paczka właśnie z tych słabych. Zobaczmy, co w środku. Nie ma walkoutu, nie ma też ekranu, więc pomijamy od razu tą paczuchę. Kto w środku? Lukebakio. Ostatnia paczka z tych słabych za właśnie 12 tysięcy. Zobaczmy. Nie ma znowu walkoutu, nie ma tu na co też liczyć, bo w sumie mała szansa bardzo na walkout. No i Lozano. <laughs> Nie jest Chucky Lozano. Pierwsza z paczek za 15 tysięcy coinsów teraz przed nami. Zobaczmy, co będzie w środku. Nie ma walkoutu, więc sobie pomijamy ją od razu, żeby nie przedłużać zbędnie. I tu trafiamy Pedro Leona. Pedro Leon 79. Ostatnia paczka za 15 tysięcy coinsów. Zobaczmy, co w środku. Ajajajajajaj, no nagrody niewymienne. No Bergwijn, okej, Bergwijn 83 i Alexis Sanchez nie jest tak źle. Paczka za 35 tysięcy, pierwsza przed nami. Zobaczmy, co będzie w środku pierwszej paczki za 35 tysięcy. Nie ma walkoutu, nie ma walkoutu, niestety nie ma walkoutu. Pomijamy dalej, nie ma też ekranów, o ile się nie mylę. Chociaż nie, były ekrany, Azpilicueta 84, nice, nice, fajny traf, szanuję takiego Azpilicuetę.
Ostatnia paczka za 35 tysięcy przed nami i zobaczmy, co w środku. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, niestety nic nie ma. Będzie to karta <laughs> z Konebolu. Ajajajajajaj. No nic, w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale, jeśli się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. To było na tyle. O, Godin! <laughs> Ale duplikat nie wymienię na Quixel. Dobra, trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć!